Jeśli trwa spór z człowiekiem, który oglądał bardzo uważnie mecz, a później rozmawiam też z analitykiem, który ma dostęp do Instata i też analizuje z Marcinem Matuszewskim. Mhm. I on mówi, Roman, była hybryda. No okej, hybryda, tylko po pierwsze też diagnozuje Marcin Matuszewski, który zna piłkarzy, zna system szkolenia, mówi tak, czy polski piłkarz jest przygotowany na, na hybrydę, tak?
No właśnie.
Czyli wiecie, że nawet z ofensywy na defensywę, na zmianę systemu. To jest bardzo niebezpieczne nawet dla piłkarzy, którzy są już za granicą, już są u innych trenerów, już przechodzą ten, wiesz, jakby e, tą uniwersytet piłkarski. Wiesz dlaczego?
Włosi to robią też, wiadomo, też reprezentację.
Wiem, natomiast to mimo wszystko wiecie, jak przyjeżdża Paulo Sousa i diagnozuje polską ligę, mówi o e, intensywności, mentalności, ale jest dopytany przez dziennikarzy o pewne rzeczy i on mówi tak, ale polscy piłkarze mają problem z aktywnością w spotkaniach, także ci grający za granicą. Wypowiedź Paulo Sousy.
To sprzed meczu jeszcze to.
Czyli on sam jakby troszeczkę, wiecie co, poszedł o jeden most za daleko.
Czy źle rozpoznał? No niestety suma błędów popełnionych przez Sousę w tym pierwszym meczu jest kolosalna i gdyby to był Brzęczek, to byśmy go dzisiaj tutaj zjedli.
Tak jest.
Zresztą ja, ja uważam, że Brzęczek, znając standardy, jak, jakie on stosował, to on by ten mecz wygrał po prostu. Natomiast nie chcę tutaj tęsknić już w tym momencie za byłym selekcjonerem. Yy, no nie, nie może aż tak wiele błędów popełnić trener, który mówi, że dobrze rozpoznał teren, że, że jednak był czas na to, aby z nimi porozmawiać, aby tutaj pewne...
No nie.
To, co Roman mówi, to też się zgodzę, że, że polski piłkarz nie jest przygotowany na to, żeby tak z marszu zmienić, zmienić grę w, w innym ustawieniu.
Ja wiem, ale, ale chciałeś tkwić w tym marazmie związanym z Brzęczkiem dalej.
Nie no poczekaj, no bo to...
Nie, ale, ale nie powiedziałem, w, w, w ogóle tego nie powiedziałem, Roman, że chciałem tkwić w marazmie.
Dobra, to poczekajcie, pomału, pomału.
Uważam, że po prostu w tym systemie Brzęczka przaśnym yy, i, i w którym na pewno Glik grałby w pierwszym składzie, na pewno byłyby skrzydła, bo jak Sousa przywrócił skrzydłowego prawdziwego, z prawdziwego zdarzenia, to od razu wszystko szło.
Musimy grać skrzydłami.
No jak, jak facet z takim doświadczeniem popełnia takie błędy, no to jest jakiś sygnał, który się zapala, bo jak my przegramy ten mecz z Anglią, to będziemy się już bić po prostu o drugie miejsce i to jest, i to jest fakt i można tutaj zadawać pytania, można go rozliczać i uważam, że jakby dyskusja na ten temat, debata, jak mówią Hiszpanie, jest naj, jak najbardziej uzasadniona.
Słuchajcie, na pewno, na pewno, na pewno Sousa nie był osobą, która przez ostatnie dwa lata analizowała reprezentację Polski i polskich piłkarzy.
To jedno jeszcze, proszę bardzo, Artur.
To był, to był trener, który dostał ofertę pięć dni przed podpisaniem tej, tejże umowy.
No więc właśnie, no ja nie mówię, z czego te błędy wynikały, to jest druga rzecz.
Podpisał dwudziestego, tak, podpisał dwudziestego pierwszego stycznia umowę i za dwa miesiące grał pierwszy mecz. Mnie jedynie zastanawia to, dlaczego, co skłoniło Sousę do podjęcia decyzji, że, że lepszym wahadłowym będzie Szymański, a nie Jóźwiak.